Witam. Przed nami zadanie typu udowodnij, że. Na maturze zadania typu udowodnij, że, wykaż, że stanowią trochę trudniejszą grupę zadań, szczególnie to zadanie. Zatem zanim zacznę rozwiązywać, to film ten polecam tylko tym osobom, które realnie liczą na to, że mogą zdobyć ponad osiemdziesiąt procent punktów na maturze. W przeciwnym razie są dużo łatwiejsze punkty do zdobycia niż w tym zadaniu. Ale do rzeczy. Co wiemy z treści zadania? Że liczba całkowita k dzielona przez siedem ma dać resztę dwa, czyli ja to zapiszę tak. K dzielone przez siedem równa się jakaś liczba inna całkowita plus dwa reszty, czyli plus dwie siódme. A co mamy udowodnić? Mamy udowodnić, że trzy k kwadrat dzielone przez siedem daje resztę pięć, czyli trzy k kwadrat dzielone przez siedem to też jest jakaś liczba całkowita, tylko ta z kolei daje resztę już nie dwa, lecz pięć, czyli plus pięć siódmych. Wprowadźmy tu jakieś oznaczenia, niech to będzie A, to będzie B. Musimy też zapisać, że K, A oraz B należą do całkowitych, to jest bardzo ważne. No i w tym równaniu uprośćmy trochę to równanie. Całe równanie razy siedem, czyli ten składnik razy siedem to jest K, A razy siedem to mamy siedem a i dwie siódme razy siedem to mamy plus dwa. Tutaj też całe równanie razy siedem. trzy k kwadrat przez siedem razy siedem to się siódemki skracają i mamy trzy k kwadrat. Tutaj mamy b razy siedem, czyli plus siedem b i tutaj pięć siódmych razy siedem to mamy plus pięć. I w jaki sposób to zrobić? Ja mam wykazać to, ja mam wykazać, że trzy k kwadrat to się równa siedem razy jakaś liczba całkowita plus pięć. Więc jeżeli ja to, bo to jest k, podstawię w to miejsce, to ja muszę się spodziewać, że otrzymam liczbę całkowitą i na końcu będzie plus pięć. To tak też zróbmy. trzy w nawiasie siedem a plus dwa to podstawiłem tu do kwadratu. Ja nie będę pisał, że to się równa siedem b plus pięć. Nie, ja się tylko tym zajmuję. Ja to chcę przedstawić w takiej formie. Więc zastosuję tu wzór skróconego mnożenia. siedem a do kwadratu to jest czterdzieści dziewięć a kwadrat razy, tutaj napiszę plus dwa razy to i razy to, czyli plus dwadzieścia osiem a, no jeszcze plus ten ostatni składnik do kwadratu, czyli plus cztery. Teraz wymnożę to razy to, to razy to i to razy to. Ale zrobię to w taki sposób, że nie będę liczył, ile to jest, tylko po prostu zapiszę trzy razy czterdzieści dziewięć a kwadrat. Zaraz zobaczymy, dlaczego ja tak robię. Plus trzy razy dwadzieścia osiem a plus trzy razy cztery.
I popatrzmy na to, co ja chcę tu uzyskać. Ja chcę wyciągnąć z tego wszystkiego siódemkę. Czyli stąd muszę wyciągnąć siódemkę przed nawias. I stąd wyciągnę siódemkę przed nawias, bo tu jest czterdzieści dziewięć. Stąd również wyciągnę siódemkę przed nawias, bo tu jest dwadzieścia osiem, ale stąd? No nie da rady, bo tu jest dwanaście. To ja zamiast dwanaście napiszę siedem plus pięć. Zaraz zobaczymy dlaczego. To przepiszę. I tak, wyciągam siódemkę przed nawias, wyciągnę stąd, może czerwonym albo zielonym, stąd, stąd i stąd. A piątkę zostawię luzem, bo ja chcę uzyskać coś na wzór tego. Czyli siódemka jest przed nawiasem, to w nawiasie zostaje trzy razy siedem a kwadrat. Tutaj zostaje plus trzy razy cztery a, a tutaj zostaje plus jeden i na końcu piszę pięć. Czyli z tego wyciągnąłem siódemkę, z tego, z tego, a z tej piątki już nie. Tą piątkę zostawiłem. I w sumie to jest koniec zadania, ponieważ tutaj miałem siódemkę. Ja tu miałem warunki. Tu miałem siódemkę, tu mam siódemkę. Tutaj mam jakąś liczbę całkowitą, b, bo przecież napisałem, że b należy do całkowitych. To w tym, tym nawiasie jest liczba całkowita, bo trzy razy siedem to jest liczba całkowita razy a kwadrat dalej. Jak dodamy do tego plus dwanaście a, to dalej jest liczba całkowita, bo a jest liczbą całkowitą, plus jeden w dalszym ciągu jest całkowita. No i tutaj mam jeszcze plus pięć. Wszystko się zgadza. To wystarczy, żeby zadanie zostało uznane. Koniec zadania.